Jak pan skomentuje słowa Leszka Żebrowskiego, który mówił, że jest pan czwartą nogą PiS wynajętą do obszczekiwania Konfederacji? Pana Leszka Żebrowskiego mam w dupie i może mnie pocałować tam, gdzie światło nie dochodzi. Powiem szczerze, że ta postać, która robi tylko mnóstwo smrodu, a nic dobrego, a w zasadzie jest takim człowiekiem wynajętym do robienia kreciej roboty i powiem szczerze, jego działalność dotychczas budzi wiele kontrowersji, nie tylko w środowisku patriotycznym i nie wiem, jakie ma dowody, że jestem wynajętym do obszczekiwania. To ja uważam, że Żebrowski jest wynajęty do robienia wody z mózgu młodym ludziom, do tego, żeby w czasach swoich jeszcze rządów przy weryfikacji organizacjach kombatanckich nawpuszczać do nich rozmaitych ubeckich kretów i bym wolał, żeby ten pan na mój temat się nie wypowiadał, ponieważ obiecałem żonie, że nie będę używał słów powszechnie uważanych za nieprzyzwoite, a w stosunku do tego pana przyzwoitych słów nie mam zamiaru używać.